Jak Minecraft? Lepiej? Lepiej. To patrzę, a tu na mnie z góry ciachają. Noby i moby. Nie, Jesus, Jesus! Save me, save me. S e, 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 oh, oh my god, żegnam się z wami na chwilę. No, Minecraft. How are you now? Better? That's great. Dobra. Um, dobra. Ciekawe, skąd się wziął ten creeper. Z powietrza? Prawdopodobnie. Pewnie się spawnął w nocy, nie wiem gdzie, ale się spawnął. Dobra. Zaczynam się bać tego miejsca. Musimy stąd zwiać jak najszybciej. Zwiejemy tędy. Naszą starą, dobrą ścieżką. God, God save me. Please. Nie chcę nic więcej. Save me only. Nic mnie nie goni? Nic. Zamuruję. To jeszcze nie koniec, kiedyś tu wrócimy. Ale wygrałem zakład z wojwymem. Zrobiłem długi odcinek, pozwiedzałem jaskinię, nawet spawnera i przeżyłem. Oh yes! Wygrałem dwa złote! I dwa złote bliżej do niczego. Bo w planach nie mam nic do kupienia. Wow, coś tu jest? No, jak zwykle świnka kampi. Chcę wejść. Chcę wejść, a jej nie dam. Wow, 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 wow. Someone here? Zaraz lukniemy to. Na to z górki. O, Jezu. Portal, wystraszyłeś mnie. Myślałem, że to zombiak. O, creeperki. Creeperki, szkieleton. Szkieleton, więcej creeperków. Jeszcze jeden szkieleton. O, o Jezus. Jezus. O, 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 ma, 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 g, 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 a, a, Przepraszam was. O, przestał. Więc dalej, Jezu. Minecraft, zachowuj się, kurde. Zachować się nie potrafi Minecraft. Dobra. Dobra, spać. Dobra. Płoń! Płoń, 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 gin, gin, ty, ty, ty jeden, gin, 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 no gin, zginął, ja ha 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 ha, you, you are dead, buhaha. No. Coś, ktoś jeszcze? Dead? Oczywiście creeper trzeba wybić. What? What are doing? What are you doing, man? Kurde. Zombie. Co za wariat. Co on tu robi? Creeper. No, co się kapisz? Co się kapisz? Lawą? Nie, nie, nie. Lawa bye bye. Trzeba znaleźć inny sposób. A ten sposób nazywa się łuk, którego nie mam. I strzały, których też nie mam. No co mi kampisz? Co kampisz? No, pokaż się. Poker face. No, pokaż face. Poker face. Znowu party? Umpa, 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 umpa. Ja dzisiaj mam jakiś taki dziwny dzień. Kurde, tak dziwnie się czuję. Nie wiem, czy dobrze. Chyba niedobrze. Ze mną. Okej. Co jeszcze? Pająk! Pająk, shut up! Nobie! Kurde, zachować się nie potrafi. No dobra. W następnym odcinku zrobimy kolejkę do naszej starej bazy. Umpa, umpa, umpa. No, no. Czemu nie umpa, umpa? No skaczemy. No umpa, umpa. Głupi creeper. Kurde. Fajrant. Mam dosyć. No, umpa. To jest głupi creeper, kurde. Kurde, co za idiota. No dobra, zrobimy kolejkę do naszej bazy podziemną. Będzie w dół, w dół, w dół, a później górę, górę, górę. Jak zwykle przy okazji coś wydobędę. System jaskiń. Caves. Nie, ta nazwa mi się naprawdę podoba. Ciekawe, co się dzieje w naszym Mob Tower. <laughs> Wow, już słyszę, już słyszę zombiaka. O, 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 Jesus, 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 Jesus. Spokojnie, Minecraft, już jest dobrze. No dobra, myślę, że zakończę już ten i tak przydługi odcinek. Wow, Mine... Umpa, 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 umpa. Jezu, Jezu, jestem... Jestem otoczony. Przygo- przygotować się do oblężenia. Trzeba wybić creepery, które kampią na moj... Na, kampią przed bazą. No dobrze, zakończę w końcu ten odcinek. W następnym odcinku wybiję pieprzone creepery. No i zrobię kolejkę. A wy wszyscy jak zwykle wiecie, co macie robić. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Na razie.